Dzień dobry Państwu, nowojorskie klimaty na zewnątrz, gdzieś tam za mną 300 metrów po prawej stronie Barclays Center. W ogóle próbowałem stamtąd coś nagrać, ale no to jest Nowy Jork. Tutaj raczej głośno bywa o każdej godzinie dnia i nocy, kilkanaście godzin do walki Adama Kownackiego. No wszyscy wiemy, to jest główny temat. Zacznę od paru takich bukmacherskich spraw. Po wczorajszym ważeniu, jak widać, specjalnie fizjonomia Geralda Washingtona nie wpłynęła na oceny bukmacherów. Akcje Adama Kownackiego podskoczyły po wczorajszym ważeniu. Nie tak jakoś super znacznie, no ale było 5 do 1, było 4 do 1, jest 5 do 1 w tej chwili. Jak Państwo będą chcieli stawiać na Washingtona, to można wygrać 500 zł albo 500 dolarów, wszystko jedno, którą walutę Państwo preferują, za postawione 100, czyli wyraźnym rywalem, wyraźnym faworytem w tej walce jest Adam Kownacki. No ale to są bukmacherzy, no widzieliśmy parę ostatnich przykładów, kiedy sport się rządzi własnymi prawami i całe szczęście, że się rządzi, bo inaczej wszystkie walki by się odbywały na papierze, a nie w ringu. Cieplej nawet zrobiło, dzisiaj nie jest tak tragicznie. Na pewno nie tak tragicznie jak w Chicago. Tam bym na zewnątrz nic specjalnie nie zrobił. Natomiast dzisiaj rano na śniadaniu, no i wczoraj wieczorem miałem okazję porozmawiać z paroma dziennikarzami, no, którzy, ja nie wiem, jedna rzecz mnie dosyć zastanawia. Za każdym razem przez ostatnie trzy walki, od szpilki, czytam te same wypowiedzi w amerykańskich mediach, a mianowicie, że to jest prawdziwy test dla Adama Kownackiego. No, ja nie wiem, ile tych prawdziwych testów można mieć. Dla mnie prawdziwy test jest jeden. Natomiast no, to jest trzeci, który policzyłem. Szpilka, Kiladze, Charles Martin, no to są trzy. Za każdym razem pisano dokładnie to samo. Znaczy ja powiem tak, dla mnie ta sprawa jest prosta, dlatego że dziennikarze z jednej strony piszą nawet przed tą walką, że nie zwracajmy uwagi na fizjonomię Adama Kownackiego, a jednocześnie przy ocenach walki zawsze na to zwracają uwagę. Zawsze. Absolutnie zawsze. Mnie to już rozbawia, już nawet przestałem z Adamem na ten temat rozmawiać jakiś czas temu, bo to kompletnie nie ma sensu i wydaje mi się, że cały czas to, że jak mawia sam Adam Kownacki, on nie wygląda jak model, komuś tutaj zupełnie przeszkadza. Ja tego nie rozumiem, bo Martin to miał być ten prawdziwy test, teraz czytam, że Gerald Washington to jest prawdziwy test. Teraz pytanie moje, który z tych testów dla mnie jest prawdziwy? No, Martin na pewno był, Kownacki, tu jest Kownacki kontra Washington, to jest prosta sprawa, jeśli chodzi o samego Geralda Washingtona, to wszyscy doskonale wiedzą. Trzecia, kolejna porażka z pięściarzem zaliczanym do szerokiej no, albo samej czołówki boksu. No bo wiemy, że przegrał z Millerem przed czasem, to samo z Wilderem. Porażka z Adamem Kownackim to jest game over dla niego jako pięściarza, który liczy się o cokolwiek. W dalszym ciągu będzie zainteresowanie tym, co potrafi pokazać, bo chłopak wygląda, ma historię, a w Stanach się te wszystkie wojenne czy wojskowe przeszłości bardzo liczą, to można fajnie sprzedać w artykułach. Oczywiście to nie ma nic wspólnego z tym, co się można pokazać na ringu, no ale Ameryka taka jest, to zawsze musi być story behind the story, czyli poza tym pięściarską częścią musi być jakiś dodatek, no więc Washington tutaj zupełnie pasuje. A wszyscy moi rozmówcy zgadzali się co do jednego. My będziemy bardzo szybko wiedzieli, kto tą walkę wygra. To znaczy będziemy wiedzieli, bo w momencie, jeśli Gerald Washington będzie potrafił trafić swoim best shot, czystym uderzeniem Adama Kownackiego i na Adamie Kownackim to nie zrobi specjalnego wrażenia, no to ta walka będzie trwała 4-5 rund, może 6. To, na co się zwraca zawsze uwagę, w każdym razie zwracało się do tej pory, to jest brak przygotowania kondycyjnego Geralda Washingtona. Część z moich rozmówców mówiła nawet, że parę z tych porażek, między innymi z Millerem, wynikało z tego, może nie z tego, że Gerald Washington był słabszy boksersko, ale po prostu już nie miał siły i wolał się poddać. Nie poddać na zasadzie podniósł rękę i mówił: panie sędzio, ja już dalej nie chcę walczyć, tylko po prostu no, przyjmuje jeden, drugi cios, nie oddaje. Proszę mi wierzyć, pięściarze doskonale wiedzą, na co reagują sędziowie, zwłaszcza w Nowym Jorku, zwłaszcza w Komisja Stanowa Nowego Jorku pod tym względem, Sportowa Komisja Stanowa Nowego Jorku jest pod tym względem bardzo wymagająca. Rozmowy z sędziami przed walką są bardzo, bardzo, bardzo czyste. To nigdy proszę nie zapomnieć, i to jest bardzo ważne, oglądając walki w Nowym Jorku, to takie zakulisowe trochę dla Państwa, o tym, co się stało z Magomedowem podczas walki z Perezem. To kosztowało Komisję Stanową, czyli stan Nowego Jorku, prawie 40 milionów dolarów odszkodowań. I od tego czasu za każdym razem, kiedy tych ciosów jest parę, zawodnik nie odpowiada, to tą walkę się natychmiast kończy. Tragiczny przykład tego mieliśmy w ostatniej walce Akawo w Andrade, kiedy Mercante Jr. w ogóle wskoczył, jakby był nienormalny i zakończył walkę, którą nie powinien zakończyć. Pięściarze doskonale o tym wiedzą. Czyli wracając do tematu, jak chce się skończyć walkę, no bo przecież zapłacone już jest, no to po prostu się Pozwoli rywalowi zadać 1, 2, 3 ciosy i wiadomo, że sędzia sam za nas to skończy. Nie mówię, że taki jest plan Washingtona. Wczoraj z nim rozmawiałem, widzieli Państwo, wpadł przypadkowo bohater drugiego planu, kiedy rozmawiałem z Łukaszem Lichotą. Przemiły człowiek, na pewno bardzo dobrze przygotowany do tej walki. Najlepiej przygotowany, chociażby z tego powodu, o którym mówiłem, że w przypadku trzeciej porażki z zawodnikiem znaczącym, no to jest koniec. Natomiast Adam Kownacki to jest ta sama, ten sam pomysł na walkę, która była z Jago Kiladze. Adam nazywa Geralda Washingtona biegaczem z ciosem, czyli zawodnik, który potrafi zmieniać pozycję, fajnie się rusza, potrafi oddać. Natomiast no, stwierdzenie, i z tym się w 100% zgadzam, to jest na pewno doskonała taktyka na tą walkę, że im więksi są, tym bardziej padają, jak się ich bije na korpus, to powinno na pewno działać, to powinno na 100% zadziałać i takiego planu proszę się spodziewać za kilkadziesiąt godzin w Barclays Center, to znaczy Adama Kownackiego atakującego rywala na korpus, chcącego osłabić jego nogi. No wiadomo, w momencie, kiedy nogi Washingtona są wyłączone, no to ten styl Adama idzie do przodu i zadaje 70 ciosów na rundę, niech wpadnie 15% z tych ciosów, a Adam ma czym przyłożyć, proszę mi wierzyć, no to jest po walce i to jest plan. Natomiast nikt z nas nie wie, jak zareaguje Adam Kownacki na ciosy Washingtona. Patrząc na dotychczasowy dorobek nokautów Washingtona, to specjalnie nie ma się czego bać. Natomiast no, ja w takie rzeczy nie wierzę. No, nie ma ludzi z żelazną szczęką, są tylko ludzie źle trafieni. Washington ma te swoje no, parę kilogramów mniej niż Adam, ale jest na pewno wyższy. Ten cios wagę ma i to jest cała tajemnica tej walki. Z jednej strony Kownacki, chciałem powiedzieć Głowacki. A Krzysiu Głowacki to miejmy nadzieję w przyszłym tygodniu się dowie, z kim będzie walczył i gdzie będzie walczył. Znaczy z kim to wiemy, natomiast gdzie będzie walczył. Wracając do Kownackiego, doskonały pomysł Kita Trimble, trenera Adama Kownackiego, po co tam sięgać gdzieś wysoko do tej głowy, która jest tam, nie wiem, 10 centymetrów. 10 to tam nie było. Te wszystkie dane statystyczne, które pięściarze podają, to jak Państwo zresztą widzieli, to można gdzieś sobie schować, dlatego że teoretycznie to ma być 10 centymetrów różnicy między jednym a drugim. Państwo widzieli to na wadze? Nie. Ja stałem 2 metry obok jednego i drugiego. Ja tych 10 centymetrów różnicy między Kownackim i Washingtonem zupełnie nie widzę. No ale na pewno obijanie schabów, czy tam obijanie korpusu, już nazywając rzeczy tak bardziej profesjonalnie, to na pewno jest doskonały pomysł.
Mój typ na tą walkę: zwycięstwo Kownackiego na punkty. Mówiłem o tych rozmowach z kolegami, no o tych testach to już mówiłem, po raz kolejny słyszę, że musi walczyć z wysokimi pięściarzami, no bo wysocy czekają. No z tych wysokich to jedyny, którego ja widzę w tej chwili jako rywala na 2019 rok w walce o tytuł mistrza świata, a to jest Deontay Wilder. Wcale bym się nie zdziwił, absolutnie wcale bym się nie zdziwił, jakby po tej rewanżowej walce w maju, czy na początku czerwca, raczej koniec maja słyszę, z Tysonem Fury, następnym rywalem jesień, październik Wildera był właśnie Adam Kownacki, jeśli wygra. Tak to wygląda na chwilę obecną. Państwo doskonale wiedzą, że na chwilę obecną w boksie to jest dosyć taka absolutnie szeroka, szeroka strefa. Trzymamy kciuki, spodziewanych jest około 2000 kibiców Adama Kownackiego. Sam sprzedał ponad 1500 biletów. Atmosfera gorąca na ważeniu wczoraj. Śpiewy były jak za najlepszych czasów. Dobry pomysł przesunięcia walki Adama Kownackiego nie jako otwierającej przekaz telewizyjny w Fox, bo są dwa przekazy, jest jeden w Fox Plus, to te gorsze walki i te trzy główne, to jest główna stacja telewizyjna Fox, przesunięcie na drugie miejsce, dlatego że no by to słabo wyglądało, jakby kibice zaraz wyszli po walce Adama Kownackiego, a tak jest szansa, że ponieważ walka jest tuż przed pojedynkiem Thurman-Lopez, że część z nich zostanie i będzie to dobrze wyglądało, bo nie mam żadnych wątpliwości, że 1/3 sali to będzie, nie wiem czy nie więcej, 1/3 sali to będzie ekipa Adama Kownackiego, czerwona fala, koszulki wczoraj szły jak woda, cała ekipa, rodzina Adama Kownackiego przy tym pracuje, o tym już mówiłem wcześniej. To wszystko jest rzeczywiście dograne absolutnie perfekcyjnie, także wcale mi się nie zdziwił, jak mówię, 1/3 Barclays Center byłaby polska, dlatego że Keith Thurman versus Lopez, no to jest fajna walka, no ale kogo tutaj Keith Thurman z Florydy specjalnie ekscytuje? No, z tego co słyszałem, niewielu. To jest walka, której absolutnie główną postacią tego wieczoru za kilka czy kilkanaście godzin tutaj u mnie w Nowym Jorku na pewno ma być Adam Kownacki. Atmosfera będzie na pewno rewelacyjna. Adam to lubi, kibice to lubią. Fajnie pomyślane, wszystkie bilety dla Polaków sprzedawane w tych samych sektorach, także Janek siedzi obok Janka, a nie Adam obok jakiegoś tam Johna Smitha. To zawsze atmosferze pomaga. No i nie mogę w tym momencie nie powiedzieć o głównej walce wieczoru Lopez, czyli Lopez kontra Keith Thurman. Bardzo lubię Keitha Thurmana. Dowiedziałem się wczoraj, że on w ogóle ma jakieś tam polskie korzenie, chyba ze strony dziadków. Jakaś tam Węgiersko-polska rodzina. Także jak Państwo patrzą na Keitha Thurmana, no to nie wiem, możemy mu tam chyba kibicować, no bo jakaś tam część tej krwi polskiej jest. Natomiast wczoraj na ważeniu nawet rozmawiałem z nim później, bo znam go dosyć długo, bo od czasów, kiedy robiłem jego walkę na Florydzie, to sporo, sporo czasu temu. No to powiem, że on tak wygląda bardziej, jakby medytował, a nie trenował. On w ogóle znany jest z tego, Keith Thurman, że to jest pięściarz, który prowadzi takie niepierściańskie życie. Nie ma tych łańcuchów, Rolexów pokazywanych co 30 sekund na przegubie i tak dalej. To jest człowiek, który woli pojeździć po świecie, popodróżować, pojechać do Indii, spędzić 2 tygodnie na jakichś medytacjach. No i powiem, że wyglądał, jakby rzeczywiście medytował, a nie trenował. Taki jakiś szczupły jest, ale taki jakiś wysuszony. Czy ma szansę? Normalny Keith Thurman kontra Lopez, który z nikim na takim poziomie nie walczył. Nie nawiązywał nawet żadnej normalnej walki. No to powinna być do jednej szczęki walka, natomiast no nie wiem, taki jakiś eteryczny mi wyglądał ten Thurman, powiem szczerze. No to nie jest taka za bardzo profesjonalna opinia, no ale mówię Państwu to, co widziałem. No widziałem dwie, to jest trzecia walka, czwarta walka, którą widzę na żywo, więc mogę porównać. W telewizji to różnie zupełnie wygląda. Także to ciekawa walka tutaj, rewans, oczywiście faworyt to Keith Thurman, ale to wcale nie musi być taka prosta walka, jak wskazywałyby notowania bookmacherów, gdzie no, na Lopeza można zarobić strasznie pieniądze, bo tam za 100 zł widziałem 100 dolarów jest 1200 wypłaty. Natomiast ja bym tych pieniędzy raczej nie inwestował, proszę zainwestować, nie wiem, w dobrą wodę mineralną. Jak Państwo będą oglądali te walki. No i ponieważ jest piątek, to wymagają Państwo ode mnie i słusznie, zimno jest, ale damy radę. Jeszcze jedna walka, bo to na Nowym Jorku się bokserski dzień nie kończy. Pięściarski w 100% dla nas, Polaków, ale jest walka Jaime Munguia kontra Inoue. Takeshi Inoue, nic wspólnego z tym fenomenalnym mistrzem świata, zbieg okoliczności. To w ogóle jedna z tych walk na DAZN, kiedy patrzymy na to zestawienie i mówimy, nie no, to chyba, przepraszam, nie na DAZN, bo to nie DAZN pokazuje. Nie, na DAZN, dobrze powiedziałem. Kiedy oglądamy tą walkę i mówimy, no tak, no ale to jest zupełnie bez sensu. Oskar, ja rozumiem, że ty chcesz promować fenomenalnego chłopaka, bo Jaime Munguia to jest Mistrzostwo Świata, 23 lata, petarda, no ale walka z Inoue, który rzeczywiście ma te, nie wiem, 10 centymetrów mniej, w życiu nie walczył w Stanach Zjednoczonych, w życiu nie walczył z kimś zbliżonym do Inoue, przepraszam, do Mungui. Ja wiem, że to jest przyzwyczajenie go do wagi 154 funtów. Wiadomo, że to ma być przyszły rywal Canelo Alvareza. I to jeden z tych fajnych pomysłów, bo jak na przykład Munguia nawet przegra z Canelo, no to nikt mu słowa złego nie powie, tak jak nikt złego słowa nie powiedział Canelo, kiedy przegrał z Floydem Mayweatherem Jr. Ja lubię takie pomysły, ponieważ zawodnik się może super, super nauczyć. Natomiast no, ta walka jest dla mnie zupełnie bez sensu. Przecież to jest rzeźnia. Jak tu będzie jakakolwiek inna walka niż uciekający Inoue i bijący go, a umie to robić i to fajnie robi, Jaime Munguia, to ja się bardzo, bardzo zdziwię. To by znaczyło, że Munguia się zupełnie do tej walki nie przygotował, w co ja zupełnie nie wierzę. No to jest klasyczna z tych walk, żeby, okej, pokażmy wszystko, co potrafi robić jeden zawodnik w rywalizacji z przeciwnikiem, no, który nie ma absolutnie żadnych atutów. No, przejrzałem jedną walkę, znalazłem gdzieś tam z Japonii Takeshi Inoue i ja nie wiem, po co w ogóle takie walki się robi. No, fajnie wygląda, może Eddie chce sprzedać DAZN w Japonii, może to jakiś pomysł tutaj jest, natomiast boksersko no to jest absolutnie do jednej szczelki. Szybki knockout, czwarta, piąta runda, Jaime Munguia, 154, trzecia obrona. No, ale nie wiem, będziemy to oglądać, czy będziemy oglądać Adasia Kownackiego? Przy okazji tutaj, zanim zacząłem nagrywać, to widziałem, że jakieś tam dziwne są komentarze, właściwie nie dziwne, tylko kibice mi pytają, panie Przemku, co pan tam podaje, że walka będzie około godziny 2:30 czy 2:45 w nocy czasu polskiego, jak stacja, która to pokazuje, mówi nam, że prawdopodobnie około 4:00, 5. No jak państwo włączą o godzinie 4:00, 5, to państwo zobaczą pustą salę. O tej godzinie to już nikogo nie będzie w Barclays Center. To taka delikatna uwaga, nie wiem, co podają koledzy, wierzę w to, że podają tak jest, jak jest w rzeczywistości, natomiast mają państwo informację tutaj bezpośrednio z pierwszej ręki i to nie z mojej, tylko od szefa PBC i szefa programowego całej tej gali, całej gali w Barclays Center. Druga walka wieczoru na Fox. Pierwsza walka zaczyna się o godzinie 2, może się skończyć, nie wiem, w ciągu 10, 5 minut, 30 sekund. Może potrwać pełen dystans. Wtedy Adam wyjdzie krótko przed godziną 9 wieczorem tutaj w Nowym Jorku, czyli krótko przed godziną 3 nad ranem w Polsce. I to jest Rzeczywisty program tego, co się będzie działo w Barclays Center. Trzymamy szczęki, chciałem powiedzieć. <laughs> Nie, szczęk nie trzymamy. Nie potrzeba. Trzymamy kciuki za Adama. Ja Państwa pozdrawiam. Oczywiście spróbujemy zrobić coś z Adamem zaraz, zaraz po walce. Typy Państwo znają. Ja pełen optymizmu. Adam spokojny, chociaż jest olbrzymia różnica między Adamem, z którym, to tak na zakończenie jeszcze dorzucę, Adamem, z którym rozmawiałem, nie wiem, w środę chyba wywiad mieliśmy. Wtorek albo środę. Chyba wtorek mieliśmy wywiad, no czyli, nie wiem, no parę dni temu. No, ten Adam parę dni temu i ten Adam już wczoraj z ważenia to był zupełnie, zupełnie inny człowiek. I to jest całkowicie zrozumiałe, Państwo wiedzą, pięściarze się zamykają, te klapki się robią coraz węższe i na końcu zostaje tylko i tylko rywal. I dokładnie tak powinno być. Jeszcze wczoraj jakaś taka fajna kolacja z popołudniowa Adama na Greenpoincie. Kibice doceniają to, że Adam Kownacki docenia kibiców. I to bardzo widać. Natomiast no, przy całym szacunku dla wszystkiego, co robią kibice, bo mogę być dziennikarzem, a jednocześnie kibicem, jednym z nich. Wiemy wszyscy, że za niego nie wygramy. Wygra tylko i wyłącznie Adam Kownacki. Kownacki kontra Washington. Trzymamy kciuki. Jedna z ważniejszych polskich walk, naprawdę jest jedna z ważniejszych polskich walk w tej pierwszej części 2019 roku. Walka, która może mieć naprawdę niesamowite reperkusje na plus. Bo dla mnie sam fakt, gdyby Adam Kownacki doszedł do walki o tytuł mistrza świata w wadze ciężkiej, byłby czymś niesamowitym. Nie obchodziły mnie w tym momencie żadne dyskusje na temat, jakby przegrał. Jakby. Nie mówimy, że przegrał, tylko mówię, że jakby przegrał, został zweryfikowany, kompletna bzdura. Dotrzeć do walki o tytuł mistrza świata to nie jest prosto, zwłaszcza będąc w tej pozycji, w której był Adam Kownacki, nie wiem, 3 czy 4 lata temu, ktoś by wtedy powiedział, nawet mnie, to się, mogę się spokojnie do tego przyznać, że gdyby ktoś mi powiedział 3 czy 4 lata temu, że będę na walce Adama Kownackiego na początku 2019 roku, która najprawdopodobniej zadecyduje o tym, czy będzie walczył w tymże samym roku o tytuł mistrza świata wagi ciężkiej, no to położyłbym wszystko, co mam i wszystko, co mają moi koledzy, że tak się nie stanie. Natomiast siła woli, samozaparcie, wiara w swoje umiejętności, pomysł, jak to osiągnąć Adama Kownackiego doprowadził nas do tego punktu, w którym jesteśmy, w którym on sam będzie za kilkanaście godzin. Pozdrawiam Państwa serdecznie, najlepszego i do następnego. Na pewno będę coś wrzucał jeszcze, może nie na vloga, ale odsyłam Państwa na mój Twitter. Będę wrzucał bezpośrednio już coś tam z Barclays Center, także na zakończenie, jak zwykle, adresy twitterowe i facebookowe moje, ale raczej będę wrzucał na Twitter niż na Facebook, także jak Państwo chcą rzeczy takie z ostatniej chwili, rzeczy już bezpośrednio z Barclays Center, to raczej proszę mnie tam łapać. Garnek Media, tam można mnie znaleźć. Najlepszego z Nowego Jorku dla wszystkich vlogowiczów. Pozdrawiam serdecznie.